Na drugą kawę zaprasza Ludowa Bar.
Dzień dobry, w drugiej kawie witam Maciej Nowak. Moim gościem dzisiaj jest Małgorzata Wilkos, Solidarna Polska.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Witam serdecznie. Ostatnie dni sportowo były dobre, dzisiejszy nie jest, jest zły, bo piłkarze ręczni odpadli, a jeszcze dodatkowo Agnieszka Radwańska nie weszła do finału.
Tak, też sprawdziłam jeszcze rano wynik i Agnieszka Radwańska odpadła. Tenis to moja, jeden z moich ulubionych dyscyplin sportu, sama też gram w tenisa. I myślę, że to jest tak, że po wielkim meczu z Wiktorią Azarenką, z którą tak ciężko jej się wygrywa, być może, że Agnieszka się tak nie miała sił, być może, ale być może też psychicznie się rozluźniła, myślała może, że droga do finału stoi już otworem.
Nie miała siły.
No i niestety zakończyło się bardzo przykrym wynikiem z Cybulkową.
No szkoda, może następnym razem będzie lepiej. Solidarna Polska chce odwołania wicemarszałka Romana Kolka. Dlaczego?
Z powodu postawy i całokształtu działań wicemarszałka w sprawie tragicznej śmierci siedemnastolatki z Kędzierzyna-Koźla. Po pierwsze,
Co takiego złego jest w tej jego postawie?
od samego początku pan marszałek zasłaniał się procedurami, jeszcze kiedy nic nie było wiadomo, nic nie było zbadane. Po drugie, kwestia próby utajnienia raportu z prac komisji powołanej do zbadania tej sprawy, zupełnie bezsensownych i bezpodstawnych prób utajnienia tego raportu. No a po trzecie, z powodu samego raportu. Raportu, który wicemarszałek firmował własnym nazwiskiem. Nie tylko był w składzie komisji, ale także był jej przewodniczącym. Komisji powołanej do zbadania dwóch opolskich szpitali de facto, no bo szpital w Kędzierzynie-Koźlu nie mógł być zbadany, bo nie podlega jurysdykcji marszałka. Więc w ten sposób pan wicemarszałek zbadał de facto sam siebie, bo zbadał, zbadał procedury w opolskich szpitalach, za które sam jest odpowiedzialny.
I wyszło, że jest zdrowy po tym badaniu.
Tak, tak wyszło, że, że, że wszystko jest w zupełnym porządku.
Czy to jest tak, że szpitale opolskie są w porządku, a kędzierzyński jest zły, skoro nie należy do Urzędu Marszałkowskiego?
No tak by wynikało na podstawie raportu, który opublikował pan marszałek.
I jak zamierzacie doprowadzić do dymisji pana marszałka?
No najpierw zaapelowaliśmy do pana marszałka o podanie się do dymisji, ale pan marszałek już wczoraj, tak, już wczoraj powiedział, że tego nie zrobi.
No, pan marszałek powiedział, że nie.
Więc zwrócimy się w tej sprawie również do jego zwierzchnika, do pana marszałka Andrzeja Buły, o odwołanie z funkcji wicemarszałka Kolka. No i mamy nadzieję, że tak się stanie, dlatego że nie może być tak, że, że dochodzi do sytuacji, w której dwa opolskie szpitale odmówiły przyjęcia pacjentki. Pacjentka kilkadziesiąt godzin później umiera i okazuje się, że nikt nie ponosi za to odpowiedzialności, żadne procedury nie zostały złamane, czyli operacja się udała, ale pacjent zmarł. Tylko w tym przypadku on niestety naprawdę zmarł. I kiedy wnioskowaliśmy o powołanie komisji, yy, zwróciliśmy się pisemnie do pana marszałka Buły o to, aby ta komisja oprócz zbadania tej sprawy i wskazania ewentualnych winnych, Wypracowała również standardy, procedury na przyszłość, aby taka sytuacja więcej się nie zdarzała. A co ciekawe, pan marszałek Kolek sam powiedział kilkanaście dni temu, że w ostatnim czasie plagą Opolszczyzny jest odsyłanie pacjentów od szpitala do szpitala. To są słowa wicemarszałka Kolka sprzed kilkunastu dni.
No i mamy efekt tej plagi.
Dokładnie, a potem pan wicemarszałek bada przypadek, który polega między innymi na tym, że pacjentka jest odsyłana od szpitala do szpitala i w raporcie z końcowym nie ma na ten temat ani jednej informacji. Nie, nie jest wskazane takie zachowanie, takie, takie procedury jako procedury niewłaściwe.
A liczycie na to, że marszałek Buła postąpi inaczej niż marszałek Kolek i podejmie taką decyzję?
Tak, na to liczymy. Na to liczymy, ponieważ wicemarszałek Kolek jest odpowiedzialny za służbę zdrowia w naszym województwie. I po tym, co się wydarzyło, czyli po pierwsze po tej śmierci siedemnastolatki, ale także po tym raporcie, kuriozalnym raporcie, w moim przekonaniu pacjenci w naszym regionie, mieszkańcy naszego regionu mają prawo czuć się, mają prawo nie mieć pewności co do tego, że szpitale w naszym województwie gwarantują im najlepsze i bezpieczne leczenie. I to jest bardzo złe. I za to odpowiada wicemarszałek Kolek.
Bo jako Solidarna Polska nie macie instrumentów takich, no, nawet radnych nie macie w sejmiku, tak, żeby taką...
Mamy radną, mamy radną wojewódzką, panią, panią Teresę Ceglecką-Zielonkę.
No to jedną, jedną osobę w całym sejmiku to mała siła przebicia.
Natomiast tak, tak, na to, na, mała siła przebicia. Natomiast my nie jesteśmy partią rządzącą. My nie mamy mocy zmiany procedur, zmiany przepisów. Natomiast my jako partia opozycyjna mamy prawo, prawo, a nawet obowiązek przyglądania się władzy i podejmowania działań wtedy, kiedy uważamy, że władza takich działań nie podejmuje. I to właśnie zrobiliśmy w tej sprawie. Najpierw zaapelowaliśmy o powołanie komisji, komisja została powołana. Potem zwróciliśmy się o odtajnienie raportu w formie wniosku o dostęp.
No i został odtajniony ten raport.
Tak, i został odtajniony. Pan marszałek, wicemarszałek Kolek twierdzi, że to nie jest nasza zasługa. Natomiast między słowami wicemarszałka, że raport musi być tajny, a, a naszym, naszym wnioskiem o odtajnienie nie zdarzyło się nic innego poza naszym wnioskiem o odtajnienie. Tylko że marszałek Buła wiedział, że, że ma obowiązek udzielenia informacji publicznej, dlatego w trybie natychmiastowym, bo już następnego dnia odtajnił raport. I, i zawsze będziemy patrzeć władzy na ręce i podejmować działania.
Gdzie tutaj jest wina w tym przypadku tej siedemnastoletniej Izy? Czy to jest wina systemu, złych procedur, czy człowieka?
Wszystko wskazuje na to, że jest to wina procedur, że jest to wina procedur, które pozwalają na odsyłanie pacjenta od szpitala do szpitala bez udzielenia pomocy. Ogólnie to jest problem nie tylko naszego regionu, bo powoli staje to się problemem całego naszego kraju. Służba zdrowia w tym momencie jest w stanie katastrofalnym. Dawno nie było dobrze, ale też dawno nie było aż tak źle. Leki są coraz droższe, kolejki do lekarzy, do specjalistów są coraz dłuższe, a ostatnio plagą szpitali w całej Polsce jest nieudzielanie pomocy pacjentowi, co prowadzi do śmierci pacjentów. I pytanie jest takie do premiera Tuska, do rządu Platformy Obywatelskiej, ile ludzi jeszcze musi umrzeć, aby ktoś na poważnie zajął się służbą zdrowia w Polsce, dlatego że pomysły takie jak pomysł, że Że minister Arłukowicz ma teraz w ciągu trzech miesięcy tak, znaleźć sposób na zlikwidowanie kolejek, co nie udało się przez, przez sześć lat rządów Platformy Obywatelskiej.
Zlikwidować kolejki.
To są pomysły z rodzaju science fiction i, i typowe dla Platformy P R.
No już przez sześć lat Platformie, a wcześniej nie udało się PiSowi, nie udało się S L D.
No tak, no ale nie uda się to również ministrowi Arłukowiczowi w ciągu trzech miesięcy. A takich przypadków śmierci pacjentów w szpitali czy pod szpitalami w ostatnim czasie jest bardzo dużo, bo tu niedawno była sprawa dwuletniego chłopca w Białymstoku, sprawa bliźniąt we Włocławku, tam nie, nie podjęto badań.
Dobrze, jeszcze jedno pytanie na koniec tego, tego wątku. Czy jest Pani przekonana o tym, że takie komisje samorządowe czy komisje lekarskie są w stanie wyjaśnić takie przypadki, czy tym powinna się zajmować tylko prokuratura? No bo są poniekąd sędziami we własnej sprawie.
No, no,
To trudno oczekiwać, żeby wskazywali winnych.
tak, no, no, po, tak, po, po raporcie, który opublikował wicemarszałek Kolek, wydaje mi się, że tego typu komisja, która bada tylko i wyłącznie podległe jemu szpitale, nie, nie spełnia w żadnym wypadku swojej roli, bo wygląda na to, że została powołana tylko po to, żeby wybielić opolskie szpitale i zrzucić odpowiedzialność na szpital w Kędzierzynie-Koźlu, ale na szczęście prowadzone jest również śledztwo prokuratorskie, postępowanie prokuratorskie i być może ono wyjaśni tę sprawę bardziej rzetelnie.
Yy, przemknęła mi wczoraj gdzieś informacja, że radny Prawa i Sprawiedliwości Marek Kawa chce, by Opole zbudowało lotnisko. Solidarna Polska poparłaby taki pomysł?
Szczerze powiedziawszy, pierwsze słyszę. Natomiast Opole jest miastem, które nie ma specjalnie daleko do dwóch ościennych lotnisk. W samym mieście Opolu nie bardzo widzę, gdzie takie lotnisko byłoby zbudowane, gdzie mogłoby być zbudowane. Myślę, że przynajmniej na razie lepsze jest zapewnienie miastu jak najlepszego skomunikowania z lotniskiem we Wrocławiu i w Katowicach, niż budowa lotniska w samym mieście Opolu. Nie wiem też, kto miałby za to zapłacić.
A czy, a czy to życzenie należy wpisać w festiwal obietnic wyborczych, który już się, jak widać, rozpoczyna?
Być może. Nie, nie potrafię tego skomentować.
A Solidarna Polska ma w zanadrzu jakiś taki pomysł, taką obietnicę wyborczą, taką kiełbasę, którą powali wszystkich na kolana? Którą prze, przebije lotnisko.
Znaczy, Solid- Solidarna Polska nie będzie w kampanii wyborczej posługiwać się kiełbasą wyborczą i zupełnie, nie, zupełnie nierealnymi pomysłami i planami.
A tam, a tam, wszyscy tak opowiadają.
Nasz program dla, dla Opola polegać ma na rozwoju naszego miasta, na tym, że w naszym przekonaniu Opole pod rządami trzech kadencji prezydenta Zembaczyńskiego powoli, ale nieuchronnie z miasta wojewódzkiego zmienia się w miasto powiatowe.
Dobrze, to czy macie pomysł, żeby zdetronizować Platformę Obywatelską i na przykład dogadacie się z Marcinem Ociepą i innymi środowiskami, żeby wystawić wspólny komitet? Jest taka szansa?
Byłoby to najlepsze dla Opola. Opole staje przed szansą, aby władzę w mieście przejęła nowa ekipa. Żeby nie było to S L D, żeby nie była to Platforma Obywatelska, ale ludzie, którzy rzeczywiście chcą podjąć działania na rzecz miasta, aby zmienić to miasto i, i aby czerpać z najlepszych wzorców takich miast jak na przykład Wrocław i doprowadzić do prężnego rozwoju miasta. Być może, że teraz, tak, być może, że teraz jest to jedyna taka szansa.
To, czy to się uda, to zobaczymy niedługo. Dziękuję bardzo za rozmowę. Małgorzata Wilkos, Solidarna Polska, była gościem drugiej kawy. Bardzo dziękuję.
Dziękuję panu.